Witajcie w kolejnym odcinku programu W Punkt o Ubraniach. Nazywam się Tomasz Miler i dobrze wiem o tym, że prasowanie koszul nie jest ulubioną czynnością większości mężczyzn. Niemniej świetnie ubrany facet musi mieć doskonale odprasowaną koszulę. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób tego dokonać. Zapraszam! Jak widzicie, zająłem już miejsce za stanowiskiem do prasowania. Jednak zanim przejdę do omówienia sprzętu i techniki wykonywania tej czynności, chciałbym porozmawiać z Wami o czymś równie ważnym. O strategii. Nie przesłyszeliście się. Prasowanie to czynność, która zajmuje sporo czasu. Znam wielu mężczyzn, którzy wstają i codziennie rano w popłochu włączają żelazko i w przerwach pomiędzy innymi czynnościami starają się dobrze wyprasować swoją koszulę. Można zrobić to dużo lepiej, a żeby to osiągnąć, trzeba planować. Wszystko, co musicie zrobić, to wybrać swoje koszule, na przykład na najbliższy tydzień lub kilka dni. Ja robię to w ten sposób, że w niedzielę wybieram koszule, które będę nosił w tym tygodniu. I może dla niektórych, ale tylko pozornie, jest to ograniczające, bo skąd ja mam wiedzieć, co będę nosił w środę? Jednak dla mnie to żaden problem. I tak noszę koszule błękitne, różowe, białe, ewentualnie w prążki. Jest ich sporo, ale łatwo jest dobrać mi do nich dodatki i garnitur. Dlatego prasuję wszystkie koszule razem. Dzięki temu zaoszczędzam ten czas okalający prasowanie. Wszystkie czynności przygotowawcze wykonuję tylko jeden raz, a gotowe koszule wiszą dla mnie w szafie, czekając na mnie, dzięki czemu ja mogę skupić się na przykład na tym, żeby być na czas w pracy, a nie na tym, żeby rano zastanawiać się, którą koszulę chcę nosić, ile czasu zajmie mi jej prasowanie. Wykorzystanie takiej strategii bardzo dobrze wpływa nie tylko na to, że zawsze jestem dobrze ubrany, ale także na to, że mam więcej czasu na życie, ponieważ ja jestem głęboko przekonany o tym, że facet, czy celem życia faceta nie jest dobrze wyglądać, jest cieszyć się życiem. Dobrze wyglądać, być dobrze ubranym to jeden z elementów cieszenia się życiem, ponieważ dobre ubranie, dobry wizerunek, piękna prezencja ułatwia życie, pomaga otwierać wiele drzwi w życiu. Ale kiedy wyglądanie jest celem samym w sobie, staje się to nonsensem. Nie chcę być narcyzem, który poświęca całe życie temu, jak wygląda. Chcę być facetem, który ma ubrania, które mu służą. Przypominam jeszcze raz, to one są dla mnie, nie ja dla nich. A wtedy wszystko staje się łatwiejsze, a życie jest po prostu lepsze. Zachęcam Was do tego, abyście myśleli w ten sposób i zastanowili się, czy nie warto zacząć na przykład od prasowania, a tego typu podejście przenieść można na wiele obszarów życia, oszczędzając swój czas za każdym razem i mając go więcej na wykorzystywanie na rzeczy, które w życiu są naprawdę najważniejsze lub po prostu sprawiają Wam więcej przyjemności. Kilka słów na temat doboru sprzętu.
Kiedy wybieram deskę do prasowania dla siebie, najbardziej dbam o jeden parametr. Zależy mi na tym, aby była szeroka. Szerokość deski nie jest wprawdzie przydatna do prasowania koszul, ale okaże się nieoceniona przy prasowaniu większych elementów garderoby, np. spodni garniturowych, gdzie możliwość rozłożenia nogawki i przełożenia drugiej nogawki na drugą część deski, zapobiegając przez zwisaniem jej na dół, jest bardzo, bardzo dogodna. Dlatego wybierając deskę raz do wszystkich ubrań, dbam o to, aby była odpowiednio szeroka, a także o to, żeby była odpowiednio długa, aby spodnie czy na przykład sukienka mojej żony mogły się tutaj zmieścić. Tak właśnie trzeba myśleć, wybierając deskę. Jeśli natomiast chodzi o żelazko, od jakiegoś czasu postawiłem już na żelazko ze stacją parową, która gwarantuje możliwość nieustannego dostarczania pary do tkaniny. Oczywiście wiele lat, szczególnie jako student, spędziłem z żelazkiem, w którym była taka pompka i ta para czasem leciała, czasem nie leciała, czasem się skraplała, czasem różnie to było. Oczywiście takie żelazko wydłuża czas prasowania, ale można nim osiągnąć praktycznie taki sam efekt. Dlatego właśnie nie należy uważać tego za wymówkę, że skoro w tym wideo stosujemy żelazko ze stacją parową, to znaczy, że jest nam łatwiej. Wcale nie jest, można dobrze prasować wszystkim. Nie ukrywam, że przez chwilę czułem także pokusę wykorzystania profesjonalnego żelazka krawieckiego z wytwornicą pary i odbiorem pary ze stołu. Żelazko takie podaje parę pod ciśnieniem w tkaninę od góry, a stół wysysa ją od dołu. Mocniej na tkaninę oddziaływać się już nie da. Uznałem jednak, że takie żelazko tak naprawdę ma zastosowanie, które służy nie tylko prasowaniu, ale też kształtowaniu ubrań i potrzebuje większej mocy. Dlatego wykorzystanie go w filmie, który przeznaczony jest dla osób, które mają prasować w domach, byłoby bez sensu i zdecydowałem się na sprzęt amatorski, tak aby uzyskać najbardziej przyżyciowe warunki ze wszystkich. I właśnie teraz pokażę Wam, jak dobrze wyprasować koszulę. Dobre wyprasowanie koszuli wymaga przemyślanego podejścia. Ja przez lata ulegałem pokusie rozpoczynania prasowania od nakładania koszuli na deskę w ten sposób. Było ono jednak dla mnie niekorzystne. Dlaczego? Różne elementy koszuli są widoczne lub nie podczas jej noszenia. Warto zadbać o to, aby elementy, które widoczne są najbardziej, były prasowane na samym końcu, aby podczas prasowania było najmniej okazji do tego, aby ponownie je zagnieść. Aż ciężko mi sobie wyobrazić, że przez tyle lat zaczynałem prasowanie koszuli od prasowania przodów. Dopiero po latach zrozumiałem, że prasowanie koszuli trzeba rozpocząć od rękawa. Dobre wyprasowanie rękawa niestety wpływa na zagniecenia na przedzie. Lepiej zatem najpierw wyprasować rękaw, a potem zamiast poprawiać przody, wyprasować je po rękawie i nigdy więcej do nich nie wracać. Dlatego właśnie zaproponuję Wam dzisiaj prasowanie koszuli w następującej kolejności. Rękaw, rękaw, a później rotując przód, plecy i przód i na samym końcu kołnierz, który widać najmocniej i najbardziej należy dbać o jego gładkość i brak zagnieceń.
Jeśli chodzi o rękawy, ważne jest to, aby pamiętać, że rękaw z kantem, czyli rękaw zaprasowany na ostro, nie jest rękawem eleganckim. Właśnie dlatego należy prasować w taki sposób, aby kant ten z rękawa usunąć podczas prasowania lub być może nawet przy nieco większej wprawie lub odpowiednio szerokim rękawie, który jest szerszy niż stopa żelazka, nie dopuścić do jego powstania. Ja teraz wyprasuję sobie rękaw mojej koszuli. Nie będę dopuszczać do powstania tego kanta, natomiast dojeżdżając do brzegu rękawa i tak okaże się, że delikatny kant na górze mojego rękawa powstał. To, co teraz zrobię, to następująca czynność. Przełożę rękaw w taki sposób, chwytając za ramię koszuli i rozpościerając je, aby powstały na rękawie kant znalazł się na górze, na samym środku rękawa i dodatkowym pociągnięciem żelazka rozprostuję go jeszcze raz. Dzięki temu mam teraz cały tunel rękawa, który jest absolutnie gładki, nie ma na nim żadnych kantów. Jedyne, co mi pozostało do zrobienia, to rozprostowanie mankieta, które robię w ten sposób. Istnieją szkoły prasowania mankietów odśrodkowo, to znaczy, że najpierw mankiet spycham na zewnątrz i później na zewnątrz w drugą stronę. Oczywiście, jeśli ktoś chce lub co ważniejsze, jeśli dostrzega faktyczną różnicę w użytkowaniu, której ja osobiście nie dostrzegam, może robić to w ten sposób. Przejdę teraz do drugiego rękawa i wyprasuję go dokładnie w ten sam sposób jak rękaw, który pokazałem przed chwilą. To znaczy, rozkładam rękaw gładko, dostarczając dużo pary, prasuję go, a następnie chwytając za bark, przekręcam rękaw i powstały lub nie do końca powstały, jeśli ktoś robi to z wprawą kant, rozkładam na górze i sprawiam, że całkowicie znika. Następnie znowu zajmuję się mankietem, który to jest już idealnie gładki. W tej chwili na przedzie koszuli powstały mi zagniecenia, które zawsze powstają przy okazji rotowania tym rękawem. To właśnie dlatego najpierw prasuję rękawy, aby te zagniecenia usuwać wyłącznie jeden raz. Przejdę teraz do ułożenia, które pokazałem już na samym początku, ponieważ to właśnie teraz nastaje na nie czas. Rozkładam sobie połę koszuli na desce i prasuję ją, obficie dostarczając pary, dbając o to, aby cały przód był zupełnie, zupełnie gładki. Dochodząc stopą żelazka pomiędzy guziki, bardzo szybko osiągam pełną gładkość i teraz już oszczędzam czas, ponieważ jedyne co muszę zrobić, to delikatnie przełożyć rękaw koszuli, nie będę już więcej zdejmować z deski. Pozostawiam ją na desce i wyłącznie rotuję ją w taki sposób, aby cały czas mieć dostęp do nowych obszarów koszuli. Dlatego właśnie prasuję teraz plecy i karczek, a kiedy wyprasuję już całość, przesuwam koszulę dalej, tak aby zająć się drugą połową pleców. W ten sposób. Całość nie zajmuje mi dużo czasu.
Być może, jeśli będę chciał zastosować podejście bardziej purystyczne lub jeśli planuję zdejmowanie marynarki, na przykład przy marynarkach casualowych, poświęcę jeszcze chwilkę karczkowi po to, aby zapewnić mu również gładkość. Następnie po raz kolejny delikatnie przekładam rękaw. Tutaj znowu pojawiają się zagięcia, które powstały w wyniku rotowania rękawem, które widzieliście przed chwilą, ale zaraz je usunę w sposób definitywny i ostateczny. I prasuję przód koszuli na plisie, nie musząc już przejmować się tym, że są guziki, że muszę je omijać i wszystko jest już praktycznie gotowe. Jedyne, co mi pozostaje do wyprasowania, to kołnierz. W kołnierzu oczywiście usunięto fiszbiny, bo zwykle robię to przed praniem, więc koszula, która jest prasowana, jest bez fiszbin, które umieszczam w kołnierzu dopiero przed założeniem. Tak jest lepiej, ponieważ fiszbiny z plastiku mogą ulec zniszczeniu przy bardzo wysokiej temperaturze. Natomiast ja prasuję teraz swój kołnierz z dużą ilością pary w taki sposób, aby był on idealnie gładki. To wszystko. Moja koszula jest już gotowa, całkowicie wyprasowana. Wszystko, co muszę zrobić, to zawiesić ją na wieszak, tak aby czekała na swoją kolej i natychmiast zabrać się za następną.